Kochani, jesteśmy na sopockim rynku Non-Stop, gdzie Dziennik Bałtycki razem z miastem Sopot zorganizował akcję Drzewko za surowce wtórne. Zobaczcie, jak było.
Zawsze jesteśmy chętni do tego typu akcji i dziękujemy Dziennikowi Bałtyckiemu za to, że wspólnie możemy tą akcję na sopockim rynku przeprowadzać. A Sopocianie to mieszkańcy i mieszkanki, którzy dbają o ekologię. Wiem, że największym zainteresowaniem cieszą się róże, ale mamy też tuje, mamy też porzeczki. Bardzo doceniamy e, taką akcję. My też, korzystając z okazji i z tego, że ta akcja cieszy się tak dużą popularnością, jesteśmy tu z budżetem obywatelskim. Mieszkańcy Sopotu i mieszkanki mają ekologię w sercu. My na różnych polach próbujemy o tą ekologię dbać. Ja też muszę powiedzieć, że sami mieszkańcy o tą ekologię dbają, bo na przykład jak zbieramy właśnie projekty do budżetu obywatelskiego, to bardzo duży odsetek tych projektów dotyczy ekologii.
Przyniosłam dużo makulatury, dokładnie to są kartony, w które pakują w hucie szkła moje rzeźby, bo jestem rzeźbiarką szkła i mam zawsze bardzo dużo kartonów i cieszę się bardzo, że mogę je zamienić na rośliny, które zasadzę w moim ogrodzie. Kocham przyrodę, kocham Sopot i kocham te akcje.
Oddałam moje elektrośmieci, jakąś tam starą golarkę, stare jakieś inne sprzęty, jakieś myszki. No i super, dostałam właśnie sadzonki. Fajne tuje, tutaj jeszcze mam trzmielinkę, też syn niesie. Ja akurat na balkon, także my na balkon bierzemy, ale tutaj są bardzo duży wybór, także myślę, że sobie można dobrać co kto chce, czy na balkon, czy do ogródka.
Miejsca na balkoniku starczy?
No mam nadzieję, na pewno musi się znaleźć takie super sadzonki. Czytałam w internecie i postanowiłam, że przyjdę i zobaczę, jak to wygląda. No i jestem bardzo zadowolona.